Fale elektromagnetyczne posiadają różne zastosowania. Potrzebne są między innymi do działania naszych telefonów, telewizorów oraz różnorakich radarów. Trudno sobie wyobrazić nasze życie bez tych sprzętów, szczególnie telefonów. Doceniamy je jedynie wtedy, gdy nagle walnie piorun podczas oglądania naszego ulubionego serialu na Netflixie. Falami elektromagnetycznymi nazywamy zaburzenia w polu elektromagnetycznym, które propagują się ze skończoną prędkością. Ponieważ istnieją różne rodzaje detekcji fal elektromagnetycznych oraz ich różny charakter interakcji z materią, wyróżniamy różne fale elektromagnetyczne. No elo. Następne są fale radiowe. Poszły słabo. A tego żadnych efektów to nawet nie dodam, bo szkoda w ogóle to robić. W sumie zobaczcie, dlaczego to jest <laughs> najgorszy moment w tym filmie. Po pierwsze, od, o właśnie idealnie w tym momencie ziomek się wali, <laughs> skręca się z bólu. No ale no nieważne. No, no właśnie, dużo przerw, ale zapraszam do oglądania. Fale radiowe są wytwarzane, kiedy wolne elektrony zaczynają oscylować, czyli są przyspieszane w wyniku oddziaływania z polem elektromagnetycznym. Są długości od kilometrów do około trzydziestu centymetrów. Tyle. Na częstotliwość fal radiowych ma wpływ przyłożone pole, dlatego fale te generuje się raczej w postaci regularnego strumienia niż losowo. Z powodu ich długości wyróżniamy różne zakresy fal radiowych. Fale radiowe używane są głównie przez łączność radiową i telekomunikację przewodową. To teraz może trochę o mikrofalach. Nie, nie te. Mikrofale są to fale elektromagnetyczne o długości od jednego milimetra do trzydziestu centymetrów. Fale te są wytwarzane przez kiliostrony oraz obwody półprzewodnikowe. Zapomniałem. O! Siemka. Pomóc ci z tym, czy dasz radę sam? No, spoko. Nie chcę mi się tego drugi raz nagrywać, już ponad setny w sumie. Okej. No to znalazły zastosowanie w radiografii, mikrofalówkach oraz w telefonach komórkowych. No okej, dzięki. Pa, pa. Promieniowanie podczerwone, let's go. Podczerwień to fala elektromagnetyczna samoistnie emitowana przez gorące ciała oraz lampy. Podczerwień wywołuje największy wzrost temperatury, ponieważ fale o tej długości są najlepiej absorbowane. Promieniowanie podczerwone wykorzystuje się w analizach chemicznych, w lotnictwie oraz w ogrzewaniu.
Chodźcie. Światło widzialne to fale elektromagnetyczne, których długość waha się w przedziale od trzystu osiemdziesięciu do siedmiuset osiemdziesięciu nanometrów. Jest to jedyny rodzaj fal elektromagnetycznych, które może zostać zobaczony przez ludzkie oko. Ostatni raz zrobię te głupie przejścia. O. Ten rodzaj fal elektromagnetycznych jest wytwarzany przez wszelkiego typu rozżarzone substancje. Promieniowaniem ultrafioletowym nazywamy przepływ ładunków elektrycznych przez zjonizowany gaz pomiędzy dwoma elektrodami. Jednak tylko niewielka ich część dociera do atmosfery Ziemi, ponieważ większość z nich wytraca swą energię na zjonizowanie atomów atmosfery. Promieniowanie ultrafioletowe odpowiada za szereg reakcji chemicznych. Jedną z nich jest na przykład brązowienie skóry, tak zwane opalanie. Promieniowanie rentgenowskie. Jest to fala elektromagnetyczna o długości od dziesięciu nanometrów do pięciu pikometrów. Na, na przykład powoduje zmiany w próbkach chemicznych. Cięższe pierwiastki pochłaniają to promieniowanie, dlatego widzimy nasze kości na zdjęciach rentgenowskich.